W tej lekcji zastosujemy techniki poznane do tej pory, jak również wprowadzimy kilka nowych. Naszym celem jest oczywiście wydobycie z tego zdjęcia jego piękna i smakowitości. Tak więc na początek powielam warstwę kontrol J. Ten krok będzie najbardziej pracochłonny, jeśli chodzi o tą lekcję, ale za pomocą pędzla korygującego musimy pozbyć się wszystkich elementów na zdjęciu, które nam tutaj przeszkadzają i nie są zbyt atrakcyjne, jeśli chodzi o to ujęcie. Czyli usuwamy wszelkie paprochy, okruszki z talerza, jak i z bułki. Po prostu klikamy w ich obszar, a pędzel korygujący sam poprawi nam i wygładzi powierzchnię. Staramy robić się to dosyć dokładnie, ponieważ ma to bardzo znaczący wpływ na późniejszy odbiór zdjęcia. Jak widzimy, elementów do poprawy jest naprawdę sporo. Właściwie każdy tutaj drobny mankament musimy po prostu zaretuszować. I tak samo tutaj widzimy drobne okruszki na elemencie sera.
Retuszujemy również górę bułki. My nie będziemy tego robić w całości podczas trwania tej lekcji, ponieważ zajęłoby to naprawdę dużo czasu. Wiemy już, o co chodzi i każdy wie, jak zretuszować ten element, zatem możemy już włączyć zdjęcie po retuszu, a zdjęcie po retuszu wygląda właśnie tak. Zobaczmy. Jak widzimy, różnica jest ogromna. Zredukowaliśmy tu okruszki i niepotrzebne elementy u góry bułki, na dole. Również tutaj plasterki szynki zostały poprawione, jak i okruszki na samym talerzu. Dzięki czemu na zdjęciu nie panuje teraz taki chaos i możemy skupić się na głównym elemencie. Powielamy sobie tą warstwę kontrol J. Poznamy teraz sposób na redukowanie odblasków. Wybieramy sobie narzędzie łatka i zaznaczam obszar na bułce, na którym widać takie prześwietlenie. Właśnie tak. Chcemy je trochę zredukować, dlatego przesuwam zaznaczenie łatki w dobry punkt, czyli możemy przesunąć w tę stronę lub w tą. I przesuwamy właśnie tak, puszczamy i zaznaczenie automatycznie zostało zredukowane, czyli zastąpione pobranym obszarem z tej strony. Jednak by wszystko wyglądało w miarę naturalnie, możemy leciutko odsłonić odblask, by efekt nie był tak plastikowy. Zatem odznaczam sobie zaznaczenie kontrol D i wybieram polecenie edycja. I teraz wybieramy sobie opcję, opcję edycja stonuj zaznaczenie łatki. I teraz tonujemy zaznaczenie, tonujemy efekt łatki, powiedzmy do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, zatwierdzamy OK. I dopiero teraz zaznaczamy, odznaczamy zaznaczenie kontrol D i mamy poprawiony tutaj nasz odblask. Wygląda to o wiele lepiej. W następnym kroku podkreślimy sobie kontrast, zatem dodajemy warstwę dopasowania mapa gradientu Wybieramy czarno-białą mapę gradientu i zmieniamy tryb tej mapy na jasność. Maskujemy sobie tą warstwę, czyli przechodzimy na jej maskę, wciskamy przycisk kontrol i Delete wcześniej, mając ustawiony kolor tła na czarny. Maska została zakryta, efekt został zamaskowany i teraz odsłaniam białym pędzlem tylko środek bułki, ponieważ reszta zdjęcia wypada gorzej po zastosowaniu tej warstwy. Zatem rozjaśniam, właściwie wydobywam kontrast tylko ze środka, właśnie w taki sposób. Widzimy, jak nasz środek został, nabrał kontrastu, wygląda lepiej. Kolejne warstwy to nic innego jak poznana nam już technika malowania poszczególnych elementów na zdjęciu, czyli tworzenie nowych warstw, wybranie kolorowego pędzla i malowanie kolejno każdego elementu, tak by nadać mu lepszego koloru. Tak więc tworzę sobie nową warstwę i wybieram sobie jakiś pomarańczowy odcień, po prostu by miękkim pędzlem pomalować bułkę. Właśnie tak. I tu tak samo. Oczywiście manipuluję trybami mieszania, ponieważ do każdego elementu tryb będzie inny, tak więc przeglądam sobie kolejno wszystkie tryby, tak by wybrać ten odpowiedni. Każde zdjęcie, każdy element będzie wymagał innego trybu. Oczywiście dosyć neutralnym trybem jest tryb łagodne światło, który sprawdzi się w większości przypadków, jednak my możemy przeglądać dalej i spróbujmy wybrać tryb ściemnianie. Oczywiście tutaj efekt jest stanowczo zbyt mocny, bułka wygląda jakby spalona słońcem, zatem zmniejszmy sobie to krycie i powiedzmy, że krycie trzydzieści pięć procent będzie w miarę odpowiednie. W razie czego za pomocą skrótu kontrol plus U możemy jeszcze poprawić kolor.
Tak by jak najlepiej dopasować zabarwienie naszej bułki. Myślę, że tak będzie ok. Zatwierdzam. Kolejna warstwa i kolejny kolor. Tym razem myślę, że możemy zająć się kolorem żółtym, czyli naszym serem. Właśnie tak. Pędzel i malujemy sobie po serze. Oczywiście ważna jest tu dokładność. My robimy to w miarę szybko na potrzeby tej lekcji. Ok. I znów musimy odszukać odpowiedni tryb mieszania. My już wiemy, że będzie to tryb łagodny światło. Oczywiście zmniejszenie krycia, powiedzmy sześćdziesiąt procent i już mamy gotowy kolejny element. Następnie nowa warstwa, kolor czerwony, czyli jak można się domyślać, będzie to kolor dla pomidora. Tak więc znów malujemy sobie obszar pomidora i tryb łagodny światło oraz zmniejszenie krycia, powiedzmy trzydzieści pięć procent jest ok. Zobaczmy, jak to wychodzi. Dzięki malowaniu na każdej warstwie z osobna możemy dopasować kolor do każdego elementu. Na przykład gdybyśmy stosowali warstwę dopasowania barwa nasycenie i spróbowali zmniejsz-, zmieni-, zmieniać kolor, wtedy prawdopodobieństwo, że dopasujemy kolor do każdego elementu jest minimalne, a tak na każdej warstwie po prostu kolorujemy sobie każdy element. Dobra, idźmy dalej, nowa warstwa. Kolor zielony, czyli tutaj dla widocznych elementów zielonych. Oczywiście znów malujemy, jako że elementy są bardzo drobne, musimy zachować ostrożność.
OK. I znów wybierzmy sobie łagodne światło, krycie standardowo trzydzieści pięć procent. Zobaczmy. Następnie nowa warstwa, kolor różowy, czyli jak się domyślamy, będzie to oczywiście tutaj widoczna szynka, którą również malujemy. Malujemy również tutaj szynkę w tle. OK. Tym razem wybierzmy sobie ściemnianie i zmniejszmy krycie trzydzieści pięć procent. Ostatnia warstwa. Co jeszcze mamy tu do pomalowania? Oczywiście tutaj fasolę. Malujemy. Jak widzimy, jest to dosyć pracochłonny efekt. OK. Gdy pokolorowaliśmy wszystkie elementy, pora na zaakcentowanie głównego obiektu oraz pozbycie się zielonkawego nalotu z tła i rozjaśnienie naszego talerza. A zrobimy to za pomocą jednej warstwy, którą dodaliśmy już wcześniej. Będzie to warstwa mapa gradientu. Oczywiście tutaj zmieniamy sobie na czarno-białą mapę gradientu. Jak widzimy, obraz stał się czarno-biały. Oczywiście usuwam środek za pomocą czarnego pędzla z kryciem sto procent, czyli odsłaniam naszą bułkę. Właśnie tak. Na razie nie przejmuję się resztą.
Ok. Nasz główny element został wyodrębniony. Stosowaliśmy pędzel z kryciem sto procent. Teraz zmniejszmy sobie to krycie do pięćdziesięciu procent i odsłońmy lekko tło, ponieważ nie chcemy, by było ono całkowicie czarno-białe, ponieważ efekt wtedy byłby trochę sztuczny. O, właśnie w taki sposób. Jak widzimy, zdjęcie zostało poprawione. Talerz zostawiamy bez zmian, ponieważ mapa gradientu sprawiła, że stał się całkiem biały. Tak więc zostawimy go w niezmienionej formie. Jak widzimy, lekko stonowaliśmy tło poprzez usunięcie nasycenia koloru, a nasz obiekt główny w dalszym ciągu jest kolorowy, przez co wyróżnia się na tym zdjęciu. Na koniec naszej obróbki poznamy technikę na podkreślenie świateł i cieni. Zatem tworzymy sobie nową warstwę, ale nie robimy tego tutaj w tradycyjny sposób, tylko wybieramy sobie polecenie warstwa, nowa, nowa warstwa i teraz pojawiło się nam okno, gdzie wybieramy sobie tryb łagodny światło i zaznaczamy opcję wypełnij kolorem neutralnym pięćdziesiąt procent szarości. Zaznaczamy tą opcję, OK. Dzięki temu teraz mogę wybrać narzędzia do rozjaśniania i ściemniania. Wybieram sobie narzędzie ściemnij w trybie półcienie, światło około osiemnaście procent i ściemniam sobie cienie na tym zdjęciu. Właśnie o coś takiego nam chodzi.
Przyciemniam wszelkie ciemne elementy, które tutaj widzimy. Również tutaj możemy przyciemnić sobie widoczny obrys talerza. O właśnie w taki sposób możemy również przyciemnić sobie ogółem brzegi zdjęcia. Ok, tutaj również przyciemniamy sobie cienie i cienie pod naszą bułką. Tutaj również widzimy cienie, które możemy sobie zaakcentować. Wybieramy narzędzie rozjaśnianie w trybie półcienie i rozjaśniamy światła na tym zdjęciu. O właśnie w taki sposób. Zobaczmy. Rozjaśnimy sobie jeszcze tutaj ziarenka sezamu oraz spieczony ser. I tu brzegi, jasne brzegi bułki. Tu również w tym miejscu. Jeszcze na chwilę narzędzie ściemnianie. Tutaj możemy. I tu cień na szynce. Zobaczmy. Myślę, że efekt jest już gotowy.
Wygląda to naprawdę przyzwoicie. Zaraz sobie porównamy zdjęcie przed edycją i zobaczymy ogromną różnicę. Dodajemy sobie wszystko do jednej grupy, zaznaczamy trzymając wciśnięty przycisk Shift. Zobaczmy, ile powstało warstw. Przeciągamy do nowej grupy i teraz zobaczmy efekt przed i po edycji tego zdjęcia. Jak widzimy, różnica jest naprawdę znaczna. Właściwie wypadałoby tutaj za pomocą pędzla korygującego pozbyć się jeszcze tutaj tych ziaren sezamu, jednak my już nie będziemy tego robić. Tutaj również widzimy drobne niedoskonałości. Tutaj można by również pokusić się tutaj o całkowite wygładzenie tych elementów, by była tylko powierzchnia bułki. Jednak my już